Witam z wieczornej stacji Miechów. Jest godzina po 21. Chciałem przyjrzeć się oświetleniu na stacji w Miechowie. Jesteśmy na peronie pierwszym. W Dziadówkach mamy oświetlenie LEDowe, mimo że to jest bardzo mały przystanek osobowy, mało kto tam wsiada. W Miechowie jest stacja i sporo ludzi dojeżdża. Pomijam, że tu nie ma oświetlenia LEDowego, które powinno być. Ciężko jest o oświetlenie normalne też. Już mamy dwie żarówki nieświecące. Zobaczymy, ile jest. Trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, kolejna. No i na końcu jeszcze jedna.
Najgorszy fragment jest w tym miejscu. Niewiele widać na peronie. Starsza osoba miałaby problem, żeby bezpiecznie się tu poruszać. Mam nadzieję, że oświetlenie będzie naprawione, a najlepiej wymienione na LEDowe, które nie dość, że jest bardziej energooszczędne, to więcej światła daje. To tyle z wieczornej stacji Miechów.